No witam, bo chcieliście się tutaj dowiedzieć, bo tutaj chyba jedna osoba się pytała, skąd mam taką ksywkę Tiger. Albo wam powiem z tego powodu, że najczęściej u mnie na osiedlu tam z chłopakami mieliśmy swoje ksywki. Mi dali Tiger. Dlatego tak zostało do dziś i używam to sobie, bo sobie przypominam, kto mi dał, a po co to dał, wiadomo. No jak powiedziałem, to jest z mojego osiedla, ksywka została dana i tak się ciągnie do dziś. Jeszcze pamiętam w zawodówce też dużo osób mówiło Tiger. Mi tam nie przeszkadza, bo fajne jest ksywa. Lepszy Tiger niż ten Bonzo, co to niektórzy używają bezsensownie. Nie wiadomo mi co oznacza dokładnie Bonzo. Ktoś dał, bo dał Bonzo. A tu nie jest Bonzo, tylko Tiger. Tak zostało. Kiedyś jeszcze moja ksywa to było Rambo. Ale to się zmieniło, bo akurat zmieniła się ekipa chłopaków i tak się niektórzy się rozsypali, wykruszyli się i tak zanikło tamta stara moja ksywa Rambo. A później się uaktywniliśmy z powrotem z chłopakami. Dlatego tak zostało do dziś i dlatego to używam Tiger, bo mi to nie przeszkadza. Nie obraża mnie to, nie rusza mnie to, bo faktycznie mi to, jak to wam powiedzieć, nie obraża mnie to w ogóle, w takim sensie, że ktoś o Tiger, bo Tiger to jest tygrys inaczej. I dlatego tak zostało. No, niektórzy piszą Tiger przez dwa razy G, nieraz niektórzy piszą przez jedno G, Tiger. Zobaczcie dokładnie, jak wygląda moja ksywa, jak się pisze, bo niektórzy właśnie piszą Tiger jako tygrys, a niektórzy właśnie piszą poprawnie. No, musiałem trochę zmienić, o, troszkę. Dodałem jedno G, bo nie mogę sobie skopiować nazwy tej samej, co ktoś to używa. No po prostu trochę podmienione jest. A fakt faktem, tak jak mówiłem, ksywa została do dziś i niech tak zostanie. O. Bo to jest, tak jak mówiłem, Nieobrażające to jest w ogóle dla drugiej osoby. No przy okazji ktoś jak zawoła mnie Tiger, to już wiem, że to jest do mnie skierowane, a nie do kogoś innego. Bo mało osób ma ksywę Tiger. Wiadomo, że hejterzy potworzyli konta fikcyjne. No wiem, ale to mi tam rybka, jak powiedziałem w wcześniejszych filmach, ja tam nie przeszkadzam mi. Robią sobie reklamy nam. No, dziękujemy za reklamy w ogóle, hejterzy. Ale to jest mały pikuś, ja się nie przejmuję. Mówiłem o tych grach, co miałem wam scenę zrobić, nie mam kiedy to się wziąć, naprawdę. Ale jak postaram się może dzisiaj, postaram się jakieś gry wam pokazać, recenzję puścić, zobaczymy to, co będzie po południu. Czekam na wasze wiadomości. No i macie od nas pozdrowienia dla wszystkich, którzy lubicie oglądać nas, nie mówiąc o ludziach, którzy niby lubią, ale coś się tam kryje. Chyba wy wiecie, o co chodzi, nie będę tu już mówić, się powtarzać. I mówię, czekajcie na nowe filmiki i czekajcie może na ten piątek wlot.